Słowa, które widzimy na wielu pocztach sztandarowych. Bóg, honor, ojczyzna. Dla pokoleń naszych rodaków łączyły i łączą w sobie to, co najważniejsze w życiu. Wiara w Boga jedynego, godność, którą nam dał w akcie stworzenia i miłość do ojczyzny.
Pododdziały na moją komendę, pododdziały spocznij! Pododdziały spocznij!
Szanowni Państwo, 105 lat temu nasza ojczyzna zrzuciła okupacyjne kajdany i stała się niepodległa. Stało się to po wielu latach niedoli, kiedy tęskniliśmy za wolnością i możliwością swobodnego decydowania o przyszłości naszego narodu. Upragniona niepodległość dała nam nadzieję na rozwój państwa polskiego. Wszystkich tutaj dzisiaj nas zgromadzonych łączy pamięć o historii i poszanowaniu wolności.
Dla uczczenia 105. rocznicy odzyskania niepodległości salwa honorowa!
Na pas! Broń! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwo! Pa! Ładuj! Salwo! Pa! Ładuj! Salwo! Pa!
Wczoraj wieczorem mieliśmy też piękną uroczystość. Rozpoczęliśmy obchody Święta Niepodległości, jak zwykle dostojnie i godnie w gminie Wołów. Bardzo dziękuję wszystkim uczniom, nauczycielom, dyrekcji. Było to piękne wydarzenie. Myślę, że o przyszłość edukacji historycznej możemy być spokojni.
Mamo, tyś płakała, oczy tyś miała szerokie, czy cię znowu skrzywdził ktoś? Oni cios zadali, ludzie ze stali, patrzą ci w oczy, gdy mówisz dość. Otul, otul, me oczy jasne czekają, aż zasnę. Wołaj, wołaj, wołaj do nieba, cudu potrzeba. Weź co chcesz, co tam chcesz, wszystko bierz, bierz, bierz i idź precz. I ten stres, i ten cały stres sobie weź, dosyć już mam łez. Mamo, tyś płakała, oczy tyś miała szerokie, czy cię znowu skrzywdził ktoś? Oni cios zadali, ludzie ze stali, patrzą ci w oczy, gdy mówisz dość. Jak ja cię obronię i po czyjej stronie stanąć mam dziś, gdy oczu wrogich sto, krzyk mój to za mało. Zabierz mnie, mamo, gdzieś tam Daleko, daleko stąd. Tęsknię, tęsknię za latami, gdy podpowiadali dzisiaj, dzisiaj. Chcę krzyczeć z dala, a głos nie działa. Weź co chcesz, co tam chcesz, wszystko bierz, bierz, bierz i idź precz. I ten stres, i ten cały stres sobie weź. Dosyć już mam łez, mamo, tyś płakała, oczy tyś miała szerokie, czy cię znowu skrzywdził ktoś?
Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
To, co dokonaliście dzisiaj, to jest autentyczny mega hit. I jeszcze brawa dla nich.